Witam Was po dłuższej przerwie. Dzisiaj obiektem moich obserwacji będzie ten oto H T C Desire X. Już na pierwszy rzut oka widać, że to model tego tajwańskiego producenta. Opływowa, dobrze wyprofilowana obudowa przywodzi na myśl choćby pierwszego Desire. Smartfon jest smukły, co w połączeniu z matowym, lekko gumowanym tyłem sprawia, że świetnie leży w dłoni, również kobiecej. Ciekawym akcentem jest ramka dookoła aparatu o fakturze podobnej do płyty winylowej. Obudowa na pierwszy rzut oka sprawia wrażenie, jakby była wykonana z jednego kawałka materiału, z dodaną tylko do niego metalizowaną ramką. Niestety, wrażenie to ucieka w niepamięć, gdy choć na chwilę weźmiemy smartfon do ręki. Przy każdej operacji, czy tylko zmianie położenia palców na nim, obudowa bardzo wyraźnie trzeszczy. Drogie H T C, przyzwyczailiście do lepszego wykonania, nawet w tańszym Desire C. Minus. Do tego jeszcze w klapce brak jakiegokolwiek wgłębienia umożliwiającego łatwy jej demontaż. Co do samej ergonomii jest lepiej. Przycisk włączania, blokady, umieszczono u góry, a regulację głośności na prawym boku, co umożliwia ich sprawną obsługę również jedną ręką. Najlepiej prawą. Przyciski, choć dość płaskie, wyczuwalnie reagują na komendy. Podobnie jest z dotykowymi klawiszami wstecz, home i menu, które umieszczone są pod ekranem. Odpowiadają szybko i precyzyjnie. Towarzyszy temu wyczuwalna wibracja. Czujniki światła i zbliżeniowy zgrabnie ukryto pod panelem. Zabrakło niestety przedniej kamery. Jest za to, często zapomniana w smartfonach, dioda powiadomień. I dobrze, do tego gdy się nie świeci, jest całkowicie niewidoczna. Sam wyświetlacz to klasyczny czterocalowy ekran W V G A. Jakość obrazu, jak na średnią półkę, jest w porządku. Wysoki kontrast, żywe, ale nie przesadnie nasycone kolory, głęboka czerń, niezła jasność i widoczność w słońcu to jego zalety. Do wad zaliczam takie sobie kąty patrzenia. Panel reaguje precyzyjnie, nawet na delikatne muśnięcia. Ale uważajcie, nie chroni go Gorilla Glass, a więc radzę zaopatrzyć się w futerał przed wrzuceniem do torebki. Używając Desire X nie zauważyłam żadnych poważniejszych zacięć czy spowolnień. W codziennym użytkowaniu chodzi on naprawdę płynnie. Esteci, w tym ja, z pewnością docenią interfejs Sense ze swoimi widgetami i wygodnym ekranem blokady, pozwalającym na szybkie przejście do jednej z kilku funkcji. Niestety, w tym modelu nakładkę Sense pozbawiono opcji podglądu wszystkich ekranów naraz. Co więcej, producent przygotował ich dla nas pięć, bez możliwości modyfikacji tej liczby. Lubię rozmawiać przez telefon i H T C Desire X mi to ułatwia, nie tylko z racji niskiej wagi. Oferuje on bardzo dobrą jakość połączeń. Rozmówcę słyszymy wyraźnie, nawet w zatłoczonym centrum handlowym. Podobnie zauważalny jest dzwonek połączenia.
Szybki wybór numeru już po podaniu pierwszych znaków ułatwia funkcja Smart Dialing. Wirtualną klawiaturę bardzo dobrze dostosowano do czterocalowego ekranu. Pisze się na niej wygodnie zarówno w orientacji poziomej, jak i pionowej, a więc nawet napisanie maila nie powinno stanowić problemu. No i na koniec bateria. Przy moim użytkowaniu, składającym się głównie z rozmów i es em esowania, za to sporej ilości, Desire X wytrzymał prawie dwie doby, a więc nieźle. H T C Desire X pozostawił po sobie mieszane uczucia. Z jednej strony estetyczny i zgrabny, z drugiej nieprzyzwoicie skrzypiący. Choć muszę mu oddać, że nie sprawia żadnych innych problemów podczas codziennego użytkowania. A może i całkiem nieźle sprawdza się w multimediach. Ale tutaj oddaję już głos koledze.